Hallo Leute! Herzlich willkommen beim Action:Spaß. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku do tematu pytania Wie geht's? Jak już mieliście okazję dowiedzieć się na ostatnim filmiku, pytanie Wie geht's ma tak naprawdę wiele tłumaczeń w języku polskim. Może oznaczać zarówno jak się masz, jak leci, jak i co słychać, przy czym tutaj warto podkreślić, że jest to skrót. Tak jak mamy tutaj na górze, wersja skrócona, bez zaimka osobowego. Czyli tu nie określamy, nie mówimy dokładnie, kogo mamy na myśli, pytając, co słychać. Nie pytamy, co słychać u ciebie, co słychać u niego, jak tobie leci, tylko po prostu w wersji skróconej, jak się masz, jak leci. I to wie geht's jest wersją skróconą od wie geht es. I tu tak naprawdę w te trzy kropki musi wejść zaimek osobowy, określony dla osoby, którą pytamy. A zanim dokładnie powiemy sobie, jakie zaimki osobowe mają znaleźć się w tym nawiasie, w tych trzech kropeczkach, to zadajcie sobie jedno pytanie. Po co w ogóle są zaimki osobowe? Co to jest? Kto to wymyślił i na co? Ja mogę Wam dać bardzo łatwą odpowiedź na to pytanie, bo zaimki osobowe wymyśliła ta sama osoba i w tym samym celu, w którym wymyśliła przymiotniki, rzeczowniki, czasowniki, przysłówki, liczebniki. No właśnie, tak myślałam, że za bardzo to nie rozjaśni. Chciałabym, żebyście wiedzieli, że język, tak język polski, jak i język niemiecki, każdy inny język świata, to jest system, wielki worek klocków Lego. I te klocki musicie sobie odpowiednio poskładać, musicie wybrać z tej torby odpowiednie elementy, żeby zbudować coś, co przynajmniej przypomina samolot, pociąg, auto, cokolwiek, cokolwiek, co chcecie zbudować. I tak samo działa to w języku, czy to polskim, czy niemieckim i jakimkolwiek innym. Jest to zbiór klocków Lego. Każdy klocek ma określoną nazwę. Jest to albo przymiotnik, albo rzeczownik, albo zaimek osobowy, który wcale nie musicie znać. Ale jeżeli odpowiednio sobie te klocki dobierzecie, to jesteście w stanie zbudować sensowne zdanie, jesteście w stanie się wypowiedzieć na dany temat z sensem i jesteście dzięki temu przez innych zrozumiani. Tak? I właśnie zaimki osobowe są jak jeden z tych klocków Lego. Teraz chciałabym przejść do e, konkretniejszej odpowiedzi, myślę, że łatwiejszej e, do zrozumienia, dlatego że zaimki osobowe, słuchajcie, mm, one zostały też utworzone po to, żeby człowiek mógł pójść drogą na skróty.
Zawsze ludzkość e, szuka drogi na skróty z lenistwa. Jesteśmy po prostu leniwi. E, I po co mamy sobie strzępić język, żeby teraz wymienić na przykład sto osób, które uczestniczą na przykład, nie wiem, w jakiejś konferencji albo w jakimś zebraniu. Po co mamy wymieniać te sto osób, skoro możemy powiedzieć oni? Po co mamy nazywać grupę dziewczynek po imieniach i wymieniać każdą z nich, jeśli jest ich tam dwadzieścia, skoro możemy powiedzieć one, tak? Jaka to jest oszczędność słów? Jaka to jest oszczędność języka? Nie szczępimy go sobie tak bardzo, tak? Więc zaimki osobowe właśnie są taką skrótową wersją, takim pójściem na skróty. One nazywają zbiór ludzi, one e, pozwalają określić na przykład, tak, jakąś osobę, której nie znamy, czyli widzimy jakąś przypadkową osobę na ulicy, spotykamy jakiegoś przypadkowego mężczyznę na ulicy i zamiast mówić, ach, ten mężczyzna, który ma taką i taką kurtkę, takie i takie buty, powiemy on. I wszyscy wiedzą, tak? Pokażemy jeszcze palcem on. I już wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Nie musimy używać stu słów, wystarczy jedno. On. A teraz, żeby Wam zobrazować tak naprawdę, lepiej zwizualizować ten powód posiadania zaimków osobowych i używania ich, przygotowałam dla Was kilka fajnych historyjek. Posłuchajcie. Taka oto historia. Mamy sytuację w szkole. Z lewej strony e, mamy grupkę tak zwanych komentatorek. Tak? W każdej szkole chyba można je spotkać. Siedzą, plotkują, komentują, e, wydają wiecznie osądy. Tak? To są komentatorki, cztery dziewczyny. Z prawej strony mamy sytuację, gdzie jest Kamil. A jest to, jest to tak naprawdę chłopak w szkole, którego lubią wszyscy zaczepiać, chociaż tak naprawdę nie wiedzą jednej istotnej, istotnej rzeczy o tym chłopaku, że jego tata jest policjantem, ale każdy z nim zadziera, tak? Nie mając świadomości, z kim zadziera tak naprawdę. I tu mamy właśnie taką grupkę zadzieraczy, tak? Kasia, Wiola, Ania, Wojtek, Bartek. To są dzieci, co wiecznie lubią kogoś zaczepiać, tak? Takich też często w szkole spotkamy. Nie przejdą obo- obojętnie obok kogoś, kogo lubią e, zaczepić. E, I teraz tak, te właśnie osoby, te pięć, e, te pięcioro dzieci zaczepia Kamila, tak, jakimiś uwagami, widzą to komentatorki i komentatorki mówią: Kasia, Wiola, Ania, Wojtek i Bartek nie wiedzą, z kim zaczynają. No właśnie, i zastanówcie się teraz, czy faktycznie tak by powiedziały komentatorki, wymieniając wszystkich po imieniu, Kasia, Wiola, Ania, Wojtek, Bartek, a jakby było tych osób tutaj dziesięć? A no nie. Właśnie ten zbiór tych ludzi, tak, tą grupę tych ludzi można ująć jednym słowem. Oni. Oni nie wiedzą, z kim zaczynają. I to jest właśnie zaimek osobowy, który ujmuje całą grupę ludzi. Nie musimy wymieniać wszystkiego po kolei, wszystkich po kolei, bo możemy powiedzieć oni. Skracamy sobie, tak? Jesteśmy leniwi, nie chce nam się szczepić, strzępić języka, więc używamy po prostu zaimka osobowego oni, tak? To są trzy literki, mega króciutkie słowo, mega króciutka część mowy, a jak wiele może znaczyć, tak? To była właśnie pierwsza historyjka. Przejdziemy teraz do kolejnej sytuacji. Popatrzcie. Mamy teraz taką sytuację, że jest tutaj Januś, tak, Janeczek, który siedzi smutny, przybity. Co się stało? Ano stało się to, że siedział na dworze ze swoim kuzynostwem, tu mamy jego kuzynostwo, ale kuzynostwo stwierdziło, pff, nie chcemy siedzieć z Jankiem, idziemy sobie, tak? No i on tu taki smutny, pokrzywdzony siedzi. No mama postanowiła stanąć na wysokości zadania, mama Janka, i postanowiła mm, wstawić się za swoim synkiem, tak? Podchodzi do kuzynostwa i mówi, ty, on i ona poszliście do domu, a Janek został sam. No i znowu, czy jakakolwiek mama by tak powiedziała? Ty, on i ona, albo jeszcze lepiej, po imieniu. Ty, Kasia, ty, Janek, ty, Zosia, poszliście do domu. Nie, ona powie wy, czyli znowu użyje zaimka osobowego. Wy, cała wasza grupa, poszliście do domu, a Janek został sam. I widzicie znowu, jak próbujemy sobie zaoszczędzić niepotrzebnej gadaniny jednym zaimkiem osobowym. To jest mega też fajny przykład. Idziemy do kolejnego, kolejnej historyjki. Wyobraźcie sobie, że jesteście w szkole i przychodzi i macie mieć geografię z nową nauczycielką, wchodzicie do klasy i tak się prezentuje wasza nowa nauczycielka z geografii. Śliczna, no nie? No i cóż, dzieci patrzą, dziewczynki zapatrzone, chłopcy zapatrzeni, wow, ale fajna babka, tak? Każdy wlepia w nią swój wzrok. I co? I zaczynają dzieci, chociaż jeszcze nie znają jej imienia i nazwiska, zaczynają o niej mówić. A jak najprościej powiedzieć o kimś, kogo nie znacie? Kogo imienia i nazwiska nie znacie, nic o tej osobie nie, wie, nie wiecie. A no właśnie używacie do tego zaimka osobowego. I jak teraz te wgapione nauczycielkę nową z geografii dzieci mogłyby powiedzieć? Ale ona super wygląda. Ona super wygląda, tak? E, bo to najlepiej określi osobę, której nie znamy. Będzie to kobieta, powiemy ona. Będzie to mężczyzna, powiemy on. Um, I teraz jeszcze taka moja mała uwaga, słuchajcie, bo jakby nie było, żyjemy w dobie L G B T plus.
I jakby te granice między rozróżnieniem między płciami się bardzo zaczynają zamazywać, tak? Młodzież poszukuje swojej płciowości, swojej tożsamości, cały czas próbuje znaleźć odpowiedź na pytanie, czy jest kobietą, czy mężczyzną, czy, czy, czy nie. I jakby tym potrzebom nowym, które w społeczeństwie naszym i w naszym, w naszym świecie się zrodziły, musi też odpowiedzieć język określonymi formami, określonym zaimkiem osobowym. I na szczęście zarówno w języku polskim, jak i w języku niemieckim mamy taki zaimek. Jest nim zaimek ono. Tak? Mówimy on, ona, ono. Tak? Czyli to. Nie wiadomo. Dziewczynka, dziecko, chłopiec, ono. Tak? W języku niemieckim z kolei jest to zaimek es. To teraz czas poznać zaimki osobowe, jakie mamy w języku niemieckim. Zrobiłam Wam to w dwóch tabelkach dla liczby pojedynczej i liczby mnogiej. Oczywiście standardowo polecam, możecie sobie zrobić z tego snipa, zapisać to na komputerze, wydrukować i już macie gotową pomoc naukową, pomoc dydaktyczną, także gorąco polecam. Przeczytamy sobie teraz te wszystkie zaimki osobowe w liczbie pojedynczej i w liczbie mnogiej. Ja to będzie ich, ty, du, on, er, ona, sie, ono, es. Przechodzimy do liczby mnogiej. My to będzie wir, wy to będzie ihr. Oni z małej literki to będzie sie. Pan, pani, państwo z dużej literki to S musiałoby być tutaj, tylko tego nie widać. To jest też sie. Jeszcze Wam specjalnie tutaj zaznaczyłam jakby, że w liczbie pojedynczej i w liczbie mnogiej mamy ten sam zaimek osobowy sie, przy czym każdy określa inną osobę, tak? Tu określa dziewczynkę, panią, ona, tu określa wiele dziewczynek, wiele dzieci, wiele ludzi, sie, czyli oni, a tu określa dodatkowo jeszcze pana, pani, państwo. Właśnie w tym temacie tutaj gorąco chciałabym pozdrowić jedną z moich uczennic, czyli Hanię, bo zadała jedno z najfajniejszych pytań, jakie ostatnio słyszałam. Widziałam po prostu, jak omawiałyśmy zaimki osobowe, a jej tak coś tam świta w tej głowie, coś ją męczy, coś ją dręczy. Podpytałam, no i dziewczyna nie mogła zrozumieć, dlaczego pan, pani, jak mówimy, jak się pan czuje, jak się pani czuje, dlaczego w języku niemieckim to jest liczba mnoga.
I przyznacie chyba, że to jest naprawdę mądre pytanie, bo właśnie my mówimy w języku polskim, odnosimy się, mówiąc pan, pani, do liczby pojedynczej. Ten pan, ta pani, tak? W języku niemieckim stosują do tego liczbę mnogą. Czyli oni nie mówią jakby pan, pani, tylko państwo. To jest takie trochę archaiczne. Dawno, dawno temu do pana czy pani nie mówiono właśnie w ten sposób pan, pani, tylko mówiono państwo, tak? Do ludzi mówiono jak do wy, jeżeli mieliśmy na myśli kogoś, do kogo chcemy tak z szacunkiem się odezwać, kogo chcemy w jakiś sposób wyróżnić. To jest właśnie taka bardzo grzecznościowa forma. I tak może sobie to najlepiej tłumaczcie, skąd to Sie, pan, pani wzięło się w liczbie mnogiej. Bo tak naprawdę w domyśle musicie pamiętać, że mowa jest tutaj o państwie. Mamy tutaj na myśli i pana, i panią, państwo, tak? Taka forma grzecznościowa. Jeszcze kolejna ważna informacja jest taka, że wszystkie te zaimki osobowe, które widzicie na tym slajdzie, odpowiadają na pytanie kto, co. Czyli one są w określonym przypadku, mianowniku. Nie będę na razie jeszcze wdawała się w szczegóły, bo o przypadkach będziemy mówić na kolejnym filmiku, ale chciałam, żebyście zapamiętali, że te wszystkie zaimki odpowiadają na pytanie kto, co. Myślę, że na dzisiaj wystarczy. Moim celem dzisiaj było opowiedzenie Wam co nieco o zaimkach osobowych, opowiedzenie Wam o tym, po co one w ogóle są i co z nimi możemy robić w naszym języku i w języku niemieckim. Moim celem było Wam też przedstawienie zaimków osobowych właśnie w języku niemieckim, żebyście mogli iść dalej. Już teraz zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny filmik, na którym poznacie odmiany zaimków osobowych przez określone przypadki w języku niemieckim, żebyście mogli ich odpowiednio używać w odpowiedniej formie. Także do usłyszenia na kolejnym filmiku. Tschüss! Zanim pozostałe filmiki w temacie pytania Wie geht's powstaną, zapraszam Was bardzo serdecznie na wszystkie pozostałe filmiki, które dla Was nakręciłam, bo one są właśnie dla Was. Wpadajcie i uczcie się języka niemieckiego razem ze mną. A tymczasem, tschüssi!